Kiedy wróci pączek? Od momentu, kiedy ostatni raz widzieliście pączka, wydarzyło się naprawdę wiele. Pierwszą i najważniejszą zmianą jest to, że pączek został tatusiem. Nie wiem, co mam powiedzieć o ojcostwie, bo to jest naprawdę ciekawa rzecz. Bo prawda jest taka, że jeżeli powiedziałbym ci, jak wygląda posiadanie dziecka na co dzień, to pewnie nigdy byś się na to, człowieku, nie zdecydował. Obsrane pieluchy, pieluchy, obsrane i wieczne zmęczenie. To gdzie jest to piękno? To nie jest do opisania. To jest rzecz, która pozostaje poza wszelkim rozumieniem. To, co w człowieku się zmienia w momencie poczęcia, w momencie wyjścia z... To, co się w człowieku zmienia w momencie, kiedy ta mała istota wychodzi, jest niezwykłe, jest szczególne, jest jedyne w swoim rodzaju. Czy będę brzmiał jak psychopata, jeśli powiem, że poród był najpiękniejszym dniem w moim życiu? Ten moment, w którym weszliśmy na porodówkę i kiedy usłyszałem te wszechogarniające jęki kobiet, to, co tam jest, jest piękne, ponieważ w tym jazgocie, cierpieniu chodzi o coś więcej niż tylko o ból. W tym bólu rodzi się nowe życie.
Mówisz tak, bo nigdy nie będziesz rodził, bo jesteś samcem, ty chory psychopato.
Nie, naprawdę to jest piękne, bo to ten ból, to cierpienie prowadzi do czegoś. W większości przypadków to wszystko kończy się czymś wspaniałym. Kończy się czymś cudownym. Kiedy widzisz tego człowieczka małego, który jest stworzony przez ciebie. Ty to zrobiłeś. Dałeś temu życie. No to jest... W mózgu się dzieją wtedy takie rzeczy dziwne, takie... Chyba nie ma piękniejszej rzeczy na świecie. Oprócz mojej twarzy, żeby nie było. Kiedy pączek wróci? Druga rzecz, która spowodowała tak długą przerwę, jest prozaiczna. Jest bardzo przyjemna, cielesna. Po prostu przytyłem trzydzieści kilogramów. Stało się to nagle, znienacka. Byłem tym całkowicie zaskoczony, kiedy odkładałem chipsy i puszkę coli, stawałem na wadze i zobaczyłem, że z osiemdziesięciu zrobiło się sto dziesięć. To nie mogłem uwierzyć. Kompletnie mnie to zaskoczyło. A jak już mnie znacie, to ja na tym punkcie troszeczkę jestem i bardzo źle poczułem się w tym dużym, znowu otłuszczonym ciele i postanowiłem z tym walczyć. Od września postanowiłem przystopować. Mówię, ej, morda, weź się ogarnij i zrób coś ze swoim życiem. No i zacząłem tego jeść warzywa takie tam surowe.
Nie mówcie nikomu. No i jakoś to leci powolutku, powolutku, powolutku. Chciałbym, żeby szybciej leciało, ale wtedy, kiedy schudłem w pół roku pięćdziesiąt kilo, to było zdecydowanie za dużo, więc teraz postanowiłem zrobić taktykę wolniej, ale skuteczniej, żeby nigdy ten efekt jojo nie powrócił do mnie. Bo tak naprawdę ja nie jestem gruby, ponieważ jestem gruby, tylko jestem gruby, ponieważ jestem gruby. To znaczy, jak już ważyłem osiemdziesiąt kilo i byłem chudy, to nadal byłem gruby, bo mentalnie byłem cały czas grubasem. Za szybko schudłem. Mój organizm, cały czas mój mózg myślał, że jestem grubasem. I więc musiałem się bardzo pilnować. To było zbyt ciężkie, żeby się tak cały czas pilnować, żeby się tak trzymać. No, no i tego. Jako ten taki spasiony wieprz, trochę przed kamerą nie bardzo, no bo trochę przypał. Tym bardziej, jeśli ma się kompleksy.
Pączku, ale skończ już te dyrdymały i odpowiedz nam na to pytanie.
Kiedy pączek wróci? Właśnie wróciłem.